A teraz zaprezentujemy system autonomicznego parkowania w Kia Sorento. System autonomicznego parkowania w Kia Sorento. System uruchamiamy za pomocą przycisku na konsoli centralnej. Wrzucamy bieg do przodu i szukamy miejsca do parkowania. Na wyświetlaczu system szuka miejsca do zaparkowania. Czekamy na wyświetlenie komunikatu. System znalazł miejsce do zaparkowania. Zmieniamy bieg na wsteczny, odkładamy ręce i oczywiście obserwujemy otoczenie, jadąc powoli. Samochód parkuje nam automatycznie, obserwujemy oczywiście otoczenie i czekamy na dalsze komunikaty systemu. Samochód prosi nas, żebyśmy przełączyli na bieg do przodu, następnie bieg wsteczny i możemy cieszyć się prawidłowym parkowaniem.